Jak już wiecie, jakieś dwa miesiące temu zacząłem swoją przygodę od rozdawania ulotek, niestety bezskutecznie, ale cudownym zbiegiem okoliczności moja znajoma poleciła mnie dalej i tym magicznym sposobem przez totalny łut szczęścia zdobyłem swojego pierwszego klienta. No i tak pracowałem sobie nad moim pierwszym w życiu sklepem internetowym, pomału zbliżałem się do końca i nagle zadzwonił telefon. Okazało się, że ten mój klient, dla którego właśnie robię sklep internetowy, znowu polecił mnie dalej. Powiedział swojej znajomej, że fajne strony internetowe robię, oprócz tego jakieś grafiki i ogólnie, że fajny gość jestem. No i ta znajoma zadzwoniła i spytała się mnie, czy nie przygotowałbym grafiku zajęć do jej szkoły tańca. Ja odpowiedziałem, że jak najbardziej mogę coś takiego przygotować. Dostałem zdjęcie ręcznie naszkicowanego planu zajęć, no i usiadłem do projektu. I wiem, co teraz możesz sobie myśleć, że zamiast szukać klienta na strony internetowe, to ja siedzę i robię jakąś głupią grafikę. Ale tata zawsze mi mówił, że najpierw trzeba od czegoś zacząć, nawet za mniejsze pieniądze, ale najważniejsze, żeby zdobyć klienta. No i tak też zrobiłem. Wypieściłem ten grafik najlepiej jak umiałem, no i wysłałem. Na drugi dzień dzwoni telefon, okazało się, że kilka rzeczy było do poprawy. No i tak wprowadzałem te poprawki, później były kolejne zmiany i kolejne, ale wiedziałem, że jest to dla mnie szansa na zdobycie drugiego klienta. Wysłałem w końcu finalną wersję i powiedziałem, że nie chcę za to żadnych pieniędzy. Co prawda było kilka zmian i poprawek, ale tak naprawdę to była drobna grafika, a po cichu liczyłem na to, że w przyszłości może będziemy robić stronę internetową. No i tak minął jeden dzień, drugi, trzeci, aż w końcu zadzwonił telefon. Okazało się, że ta znajoma jednak chciałaby zrobić stronę internetową i to nie byle jaką, bo chciałaby mieć tam sklep, a oprócz sklepu system rezerwacji online na zajęcia, czyli naprawdę duży projekt. Umówiliśmy się na spotkanie, żeby omówić wstępny zarys strony i szczegóły współpracy. No i oficjalnie dostałem zielone światło, żeby zacząć działać. Także bardzo się z tego cieszę, właśnie zabieram się do pracy za mój drugi projekt. I jakbym miał to jakoś zgrabnie podsumować, to powiedziałbym, że mój tata jednak miał rację, żeby zrobić nawet coś małego, byleby tylko zacząć działać z klientem.